Wieża też jest twarda, ale co ci z tej twardej wieży, skoro masz pierwszy weak spot, ogromny kurwa garnek, drugi kurwa ogromny chuj wie co, o, jestem w środku, i trzeci garnek. I nie masz 10 stopni, masz tylko 8. Tylko, co? Czemu się pojawiłeś, kurwa? Halo? Kurwa, duchy? Czy kurwa wymus, że mam tobą zagrać, kurwa? Dobra, przekona... Jak kup? Ty, co jest, kurwa? Ty. <laughs> O chuj chodzi. Co się dzieje? <laughs> Ty. <laughs> Chcecie peseta mieć za 6 milionów, kurwa? Co jest, kurwa? No nie mogę kupić, ty. <laughs> Zesrała się gra cała, kurwa. Nie, już go w szkole nie było. Tak szybko spierdalał. <laughs> Także no. Śmiesznie było. A jeszcze pamiętam, zaraz wam opowiem, tylko niech się bitwa skończy. Że mam dwie historie do powiedzenia, takie dosyć dojebane. My na koniec technikum poszliśmy na miasto i kolega rozdał garniaka, bo się wywalił, jak podnosił kolegę. <coughs> Na tarcie nie da się grać? Nie wiem, nie gram, więc wyjebane. Grałeś poprzedni sezon natarcia? W sensie, nie wiem, czy to było natarcie, ale grałem to, gdzie było do wygrania 114 SP2. To chyba o to ci chodzi. Ja aluminium. Nie, nie, ostatnia bitwa musi być wygrana, więc czy za zero się wyjebie, czy nie, to bez różnicy. A nic, późno. Generalnie była też taka historia, że właśnie graliśmy tym sreberkiem sobie. No i ja tak kurwa miałem nowe spodnie, nie? To już wiadomo, do czego piję, no ale gramy, gramy tą piłką, znaczy znajomi grali, nie? No i kurwa podleciała do mnie ta piłka i ja taki wielki wymach wziąłem i jeb, pierdolnąłem, nie? I ja tylko słyszałem, jak tak kopnąłem mocno, tylko takie ja mówię, o kurwa, nie? I szybko dupa do ściany. Mówię, kurwa, i ta piłka, ja jej w ogóle nie trafiłem, nie? I ona poleciała do kibla damskiego czy coś. Ja po nią poszedłem szybko, żeby nikt koło mnie nie stał. I ja tak wiecie, poczułem. O kurwa, rozdarte spodnie od jaj, kurwa, do pleców normalnie. Ja mówię, ja pierdolę, nie? Jeszcze dwie lekcje podstaw przedsiębiorczości mamy. Co ja teraz robię, nie? Kurwa, co tu robić? I była zima, pamiętam, na rowerze, to jeszcze rower miałem. To była chyba pierwsza, druga klasa.
Mówię, no chuj. Mówię, coś tu trzeba zaradzić do tego. Mówię do tego kumpla, szofera, Dawid! Dawid! No co jest? Słuchaj, muszę ci coś powiedzieć, ale obiecaj, że się kurwa nie będziesz śmiał. Musisz mi pomóc. Obiecaj, że się nie będziesz kurwa śmiał. No obiecuję. Ale mi obiecaj to kurwa. No obiecuję, nie będę. Słuchaj, i poszliśmy tam do tego, gdzieś na koniec korytarza, żeby nikt nie widział. Mówię, spodnie mi się rozdarły, jak piłkę kopałem. O, pff. Mówi, gdzie? No kurwa, od jaj i pokazuje, tu kurwa do pleców samym. Mówi, <laughs> nie może ze śmiechu. Mówię, kurwa, cicho bądź, mówiłem, że się nie będziesz śmiał. <laughs> No bekę ma w chuj. No mówię, słuchaj, zrobimy tak. Ja pojadę do domu, powiedz pani od przedsiębiorczości, że się źle czułem. <laughs> Że się źle czułem i po prostu pojadę do domu rowerem, no bo jak kurwa ja mam siedzieć z rozdartymi spodniami, nie? Możesz to zrobić? Mogę, mogę, bekę ma w chuj ze mnie. I kurwa, wiecie, ja chodzę tak, wiecie, tak pomału, nie? No bo nie chcę, żeby mi się spodnie bardziej rozdarły i żeby było mi widać cokolwiek. <laughs> Idę, idę. Wszystko spoko, no ale kurwa, od szkoły do domu trochę mam. No to rower muszę wziąć, nie? Biorę, o nie trafiłem. Biorę rower, no i kurwa jak pedałujesz, to normalnie, no ja pierdolę, to widać, nie? Zima, środek zimy, wziąłem kurtkę i sobie ją po prostu obwiesiłem wokół tak pasa, żeby, wiecie, czasami się tak robi, nie wiem jak to się nazywa ten sposób obwiązywania, ale wiecie dobrze o co chodzi. I kurwa jadę, żeby jakkolwiek dobrze było, nie? Jadę, kurwa, zima, minus 15 stopni, tak mi chuj z jajami smaż. No nie da się tego inaczej powiedzieć po prostu. Ja czucia już nie miałem jak jechałem, nie? Ja co chwila musiałem postój zrobić, żeby się ogrzać normalnie. I to nie gdzieś tu, tylko na dole, kurwa, bo był dramat po prostu. Ja mówię, jasny chuj, jeszcze nie przebiłem teraz. Po prostu na pewno się odmroziłem trochę. To nie ma opcji, że mi się coś tam nie stało, kurwa, po takiej wycieczce. Z kilka ładnych kilometrów, kurwa, jechałem tak, nie? Ludzie na szczęście chyba nie widzieli, no bo nie wiem już sam. Tragedia była, tragedia, ale dojechałem na szczęście, nie? Ale dojechałem i było dobrze. Za takie opowieści musicie łapkę w górę zostawić. <laughs> O, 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 do tyłu jedzie. No, a później jeszcze pamiętam inną akcję. Też zima, ale to inny rok już był. Tak generalnie jechałem sobie rowerem do szkoły, więc to musiała być jakoś pierwsza, druga klasa. No i niby wszystko spoko, ale dosłownie, kurwa, trafił się taki odcinek 2 na 2, gdzie był sam lód, kurwa, nie?
I ja kurwa jadę i czuję nagle tylne koło spada, leci na mnie, kurwa, nie? I jeb, i się wypierdoliłem. Ja mówię, ja pierdolę, wyjebałem się, spodnie całe do wyprania, wszystko, kurwa, nie? Mówię, co teraz? Jak się wyjebałem, w ogóle leżę i taki gościu rowerem koło mnie przejeżdża, stary, i mówi, uwaga, bo tu ślisko i się wyjebać można. Mówię, aha, dziękuję panu. <laughs> Kurwa, leżę dalej, nie? Wstaję, kurwa, spodnie ujebane, wszystko. Ja mówię, wracam do domu, nie? No i wróciłem na szczęście i nie miałem innych spodni. To mi tata swoje moro pożyczył i w moro spodniach mówią, o kurwa, ty wojskowy jesteś? On mówi, weź i odpierdol, na rowerze się wyjebałem, nie? <laughs> Także no. A jeszcze wam powiem historię. Nagrać to na grupę, jakby ja nawet myślałem, czy z tego odcinka. Co?
100 zł od młodego Pirata 1 wpłacił 3 złote.
Co? Jak 100 zł?
Facecik skup się na grze, a ty dziewczyno daj mi 100%.
A 3 złote. Kurwa. Już się miałem zdziwić, że top donate dzisiaj. No nic, dzięki za trollerskiego donate'a. I tak dziękuję, za każdego donate'a bardzo serdecznie dziękuję. Jaki ten czołg jest kurwa głupi. Dziękuję za donate'a. Bardzo serdecznie. Daj mi 100%